Gryf Wejherowo w szesnastej kolejce rozgrywek piłkarskiej drugiej ligi przegrał na własnym stadionie zero do dwóch z Puszczą Niepołomice. Osłabieni chorobami i kontuzjami gospodarze pomimo kilku dobrych sytuacji nie potrafili znaleźć drogi do bramki Puszczy, która pnie się w górę tabeli i dalej ma najlepszą obronę w całej lidze.
Najwyższej klasy rozgrywkowej dla drużyny, które grają w czwartek.
Gryf podejmował u siebie Puszczę, podłamany ostatnią porażką zero do trzech w Radomiu.
Zobaczymy, czym dzisiaj będą chcieli zaskoczyć goście z Niepołomic, drużynę Gryfa, która dla przypomnienia w poprzedniej kolejce przegrała w Radomiu z jednym z kandydatów do awansu do strefy pierwszej ligi Radomiakiem zero do trzech.
Goście tydzień wcześniej wygrali z G K S-em Bełchatów i mieli zamiar przedłużyć passę sześcioligowych spotkań bez porażki. Puszcza, która niedawno twardo postawiła się też Pogoni Szczecin w ćwierćfinale Pucharu Polski, na początku niedzielnego meczu wdała się z żółto-czarnymi w wyrównany pojedynek. W dwudziestej trzeciej minucie dośrodkowanie Domańskiego z rzutu wolnego wykorzystał jednak Kamil Łączek. Pomimo prowadzenia Puszczy, Gryf stwarzał jeszcze sobie sytuację. Najlepszą z nich około czterdziestej dziewiątej minuty zmarnował najpierw Chwastek, a po nim Czychowski. Później piłkarze z Niepołomic za sprawą Domańskiego i złej interwencji Lelenia zrobili sporo zamieszania pod bramką gospodarzy, a minutę później na dwa do zera dla Puszczy podwyższył Michał Czarny.
Puszczą Niepołomice.
Jeszcze w siedemdziesiątej trzeciej minucie honor Gryfa próbowali uratować Czychowski i Ciechański, bezskutecznie.
No ale zaważyło chyba doświadczenie, zaważyło, zaważyła konsekwencja w grze. Jeszcze
Puszcza wyjeżdża z Wejherowa z czystym kontem i trzema punktami, awansując na piąte miejsce w tabeli.
mocniej zabezpieczyli tyły goście po tej zdobytej bramce na jeden do zera.
Gryf przechodzi mały kryzys i zbliża się do strefy spadkowej.
Ływy dzisiaj
Ale podkreślam, nie było dzisiaj łatwo, ale dlatego ten wynik przyjmujemy. Bardzo, bardzo jesteśmy zadowoleni z tego wyniku. Przed nami daleka podróż do domu, mam nadzieję, że radosna.
Prawdopodobnie posypią się kary finansowe dla Gryfa. Kibice gospodarzy świętowali dziewięćdziesiątą piątą rocznicę istnienia klubu, do czego wykorzystali race, petardy i świece dymne. Doping nie pomógł, bo wejherowianie nie potrafili poradzić sobie bez kilku podstawowych piłkarzy, pauzujących za kartki Kołca i Bednarskiego oraz między innymi Klimczaka i Dampca.
Zdawaliśmy sobie sprawę, że zespół Gryfa jest trochę osłabiony w tym meczu, a my Polacy mamy taką cechę, że jak jest coś nie tak, czy, czy gorzej, no to się potrafimy zmobilizować. I to, tą mobilizację tu chcę pochwalić drużynę przeciwnika, bo naprawdę było widać tym zawodnikom może brakło celności, może dokładności, ale, ale dzisiaj serce zostawili na boisku.
Jestem zadowolony z gry na pewno w ofensywnej, z gry w ataku, jeśli oczywiście do, pewnie do szesnastego metra, można by było tak powiedzieć, bo gramy coraz lepiej, ale jeśli chodzi o grę w ataku, ale w obronie robimy, robimy błędy i tracimy bramki. Jest do poprawy dużo, ale, ale mówię, nie ma co się załamywać. Zespół szybko trzeba podnieść do góry, zostały nam trzy mecze.
Starcie z Puszczą było przedostatnim domowym meczem Gryfa w tym roku. Za tydzień żółto-czarni zagrają w Katowicach z Rozwojem. Szersza relacja ze spotkania Gryf Puszcza w środę o godzinie osiemnastej w magazynie Ligowiec.
Jedzie piłkę daleko do przodu, tam walczył o górną piłkę Gajewski. Odzyskuje Gryf.